Niechęć, nienawiść, uprzedzenia raczej rosną niż maleją. I w związku z tym chciałabym zapytać pana rzecznika, czego może nie ma w tym raporcie, ale chyba ma jakąś wiedzę, żeby chociaż pokrótce powiedział, jaka jest tendencja w odniesieniu do tych badań, które zostały zrobione wcześniej, a powiedzmy, jak sytuacja wygląda obecnie. Mówię pokrótce, bo wiem, że to już raczej oparte też będzie pana ta informacja bardziej na doświadczeniu i pracy pana rzecznika, aniżeli już na jakichś pogłębionych czy głębokich badaniach. Więc to jest pierwsza kwestia. Teraz chciałabym do ministerstwa. Ja jeszcze w kontekście tych postępowań, bo my tu mamy informacje na temat postępowań, które wszczęto, natomiast nic nie wiemy, czy, jak te i kiedy i czy w ogóle te postępowania zostały zakończone i jak te sprawy zostały rozstrzygnięte. Powiem, nie mam na ten temat wiedzy, ale powiem, jakie mam osobiste doświadczenie jako posłanka, która składała, niezależnie od tej komisji, tylko jako posłanka składałam interpelację w sprawie działań policji w odniesieniu do Marszu Niepodległości, przede wszystkim, że tak powiem, czy zostali sprawcy rozmaitych przestępstw, które są, często się zdarzają na marszach niepodległości, mają miejsce i czy te osoby kiedykolwiek zostały złapane. No informacje zawsze otrzymywałam, że nie, że nikogo się nie udało odnaleźć, że tak powiem, zidentyfikować i w związku z czym nawet jeżeli są odnotowane przestępstwa, nie ma efektów, że tak powiem, ze strony wymiaru sprawiedliwości czy organów ścigania. I w związku z tym chciałabym się zapytać, jak wygląda kwestia tych postępowań, to znaczy jakie są efekty tych postępowań? Czy one się wloką w nieskończoność i czy one już są zakończone, czy jak? Jaki rezultat? Czy są jakieś postępowania, w wyniku których no, sprawcy zostali ujęci i spotkała ich stosowna kara? Więc to jest moje drugie pytanie. No i trzecie też chciałabym może tym tropem, co posłanka Rosa pójść, bo rzeczywiście mamy do czynienia trochę z taką sytuacją, że tutaj rząd jedno mówi, prawda, i jest obraz bardzo optymistyczny, że spadła nam tutaj ilość przestępstw, czy liczba przestępstw, Prawda, z drugiej strony mamy informacje i też własne doświadczenia, prawda, też jesteśmy uczestnikami i uczestniczkami życia społecznego, bierzemy udział w różnych wydarzeniach i obserwujemy, co się dzieje, że ja osobiście przynajmniej mam wrażenie, że te zjawiska się pogłębiają i nasilają, dlatego też ta informacja taka optymistyczna rządu, oczywiście dobrze by było, gdyby tak było, ale mam pewne podejrzenia, że niekoniecznie i w związku z tym, czy wy w jakiś sposób rzeczywiście też swoje oceny i opinie na temat tego, że te przestępstwa się zmniejszają, opieracie wyłącznie na tych właśnie liczbie postępowań, czy jednak też rozszerzacie swoją analizę również o informacje dochodzące z innych źródeł, takich jak na przykład właśnie raporty Rzecznika Praw Obywatelskich czy innych instytucji międzynarodowych, czy też na przykład interpelacji poselskich, bo wiem, że na pewno w tych sprawach dużo takich jest. To jest moje pytanie. Dziękuję bardzo. I teraz mam pytanie, pan poseł Braun jeszcze, czy jeszcze ktoś chciałby się zgłosić? Jeśli nie, to panie pośle, 2 minuty. Bardzo proszę i potem już zwrócę się tutaj do przedstawicieli rządu,
Czcigodna Pani Przewodnicząca, ad vocem, jako uczestnik Marszu Niepodległości w kolejnych jego edycjach, a także w swoim czasie członek Komitetu Honorowego tego marszu, czuję się zaatakowany przez panią przewodniczącą. Oskarżam panią o szerzenie mowy nienawiści, oskarżam panią o nieuprawnione, arbitralnie rzutujące na pozytywny wizerunek tego wielkiego, wspaniałego przedsięwzięcia nieuprawnione uwagi, które nie wiadomo z jakiego sufitu, czy z którego palca pani zdjęła, czy z którego palca wyssała. Proszę tego nie czynić więcej. Jeśli idzie o przestępców nieukaranych, to istotnie przestępcy, którzy w latach rządu, który pewnie pani się bardziej podobał, dopuści się prowokacji polegającej na spaleniu budki pod ambasadą rosyjską. Proszę ścigać tych przestępców. Jednego widuję w tej sali, bo jest posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę się tym zająć, proszę się uaktywnić, proszę nie rzucać oskarżeń wobec polskich patriotów, którzy wraz z rodzinami wielopokoleniowo spotykają się na tej wspaniałej imprezie. A teraz adrem.
I dobrze, już.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja chciałam powiedzieć, że ja mówię o tym z autopsji. Miałam wielką nieprzyjemność być w pobliżu Marszu Niepodległości 2019. Zostałam tam zaatakowana przez pana kolegów, jak rozumiem. Co więcej, zostały złożone tutaj zbiorowe pozwy w tej sprawie.
Ale jakąś obdukcję pani przeprowadziła po tym ataku? Czy to był atak moralnie dolegliwy?
Zostały... Proszę mi nie przerywać, panie pośle. Ja mówię panu, nie muszę, ale tłumaczę, nie tłumaczę, po prostu informuję.
Obolałość pani była psychiczna czy fizyczna?
Wypraszam sobie takie niestosowne uwagi, więc proszę wyłączyć mikrofon w tej chwili.
Proszę słuchać ze zrozumieniem.
I w takim razie informuję jeszcze raz. Miałam niestety, jak powiedziałam, wielką nieprzyjemność obserwowania i bycia ofiarą również Marszu Niepodległości 2019. Tyle z mojej strony.
Pani zgłosiła doniesienie jakieś?
Tak, było doniesienie zbiorowe, nadal nie zostało rozpatrzone. Dobrze, to teraz przechodzimy, teraz pani posłanka Rosa, bardzo proszę jeszcze. Też 2 minuty, pani posłanko.
Jasne, ja bardzo króciutko. Szanowny panie pośle, na każdym marszu zdarzają się ludzie, którzy są przestępcami i ci przestępcy muszą być karani, niezależnie od tego, jakie mamy poglądy. Jeśli łamią prawo, jeśli obrażają, szerzą przestępstwa z nienawiści, powinni być ukarani. I na tym polega rola i policji, i prokuratury, żeby tak
Już stwierdziliśmy to, że to nie jest kategoria prawna, kodeksowa przestępstwa z nienawiści, że to jest barwna publicystyka, to co państwo uprawiacie.
było. Natomiast mam pytanie, panie pośle, mam jeszcze pytanie dotyczące